Cześć, witam Was. Jestem Bartek. Jestem założycielem firmy Mobi House, która zajmuje się produkcją domków typu tiny house. W Polsce tak zwanych domków na kołach. Dzisiaj mamy możliwość zaprezentowania naszego modelu Mobi zero cztery i zapraszam Was na krótki spacer po nim. Model Mobi zero cztery różni się tym od innych, że ma jednospadowy dach i duże przeszklenie we frontowej, frontowej ścianie. Na wyposażeniu posiadamy oświetlenie zewnętrzne, kontakt zewnętrzny, składaną markizę, można w każdej chwili sobie zacienić. Kominek, który służy do wypalanej toalety, która wszystkie nasze nieczystości spala, dzięki temu nie musimy mieć żadnego podłączenia z zewnątrz. Tutaj podłączenie do zewnętrznej sieci elektrycznej. Mamy skrzynię, w której mamy przyłącze do wody oraz prądu, główne zasilanie wody. Natomiast wlew wody do zbiornika. W momencie, kiedy nie mamy z zewnątrz podłączenia, nie możemy podłączyć się do wody, posiadamy zbiornik, który możemy w każdej chwili napełnić. W wyposażeniu przyczepy posiadamy podpory, które służą nam do wypoziomowania domku. Ta oto realizacja jest w stylu skandynawskim wykonana. W tym oto modelu posiadamy drabinę, która, dzięki której dostajemy się na antresolę, na której śpimy. Jest to wersja pokazowa, która nie posiada dodatkowej antresoli, na której możemy spać bądź mieć różnego typu rzeczy przechowywać. Czyli tutaj w momencie, w tym momencie nie mamy półki, tylko posiadamy zabudowaną antresolę, na którą dostajemy się za pomocą drabiny. Tutaj również w dzień miejsce do siedzenia, które w nocy pełni również funkcję łóżka. Rozkłada się to i jest spanie dla dwóch osób. Wsuwamy nasze łóżko i w tym momencie jest miejsce do spania dla kolejnych dwóch osób, tak? Schowki na różnego typu rzeczy. Staramy się każdą praktycznie przestrzeń wykorzystać maksymalnie, jak to jest możliwe. Pod spodem również po-, posiadamy schowki na różnego typu rzeczy.
Posiadamy tutaj również rozkładany stolik, który w każdej chwili możemy wysunąć, czy pracować na komputerze, czy jeść, czy różnego typu inne rzeczy wykonywać. W tym modelu zastosowane jest ogrzewanie elektryczne. Posiadamy grzejnik elektryczny zarówno w części dziennej, jak i w łazience. Do tego ogrzewanie podłogowe, maty grzejne wraz z regulatorem temperatury. Na wyposażeniu posiadamy również zacienienia, jeżeli chodzi o lato i słońce. Posiadamy plisy. Do tego posiadamy rolety, które mogą być zarówno podgumowane, całkowicie zacieniające, bądź delikatne, zacieniające tylko i wyłącznie słońce. Mamy tutaj również też zastosowane moskitiery, żeby na czas nie dostawały się nam do pomieszczenia żadnego typu owady. W każdej chwili możemy złożyć, ściągnąć i praktycznie nie, nie widzimy tego. Przechodząc dalej, mamy ruchomy stolik, który w momencie przygotowywania jakiegokolwiek posiłku czy czegokolwiek może nam dodać trochę miejsca. Jeżeli go nie potrzebujemy bądź idziemy spać, to go składamy. Posiadamy tutaj na wyposażeniu jeden kosz cargo. Do tego szafkę pod zlewem. W wyposażeniu tiny house'u jest jak w normalnym domu, czyli nie posiadamy żadnych małych plastikowych jak w, w przyczepach kempingowych, tylko normalnie stosujemy bardzo duże e, komory, zarówno tutaj do zmywania, jeżeli nie posiadamy zmywarki, e, tak samo schowki i umeblowanie jest jak w normalnym domu, tak, pełnowymiarowe. Jeżeli chodzi o przemieszczanie się na czas transportu, mamy zastosowane tego typu haczyki, które uniemożliwiają otwarcie nam szafek. Szuflady z, do, z domykaczami. Do tego tutaj też również pod piekarnikiem. Na wyposażeniu mamy tutaj piekarnik oraz płytę indukcyjną dwu, dwupalnikową. Tutaj również za-, zastosowany wyciąg. Szafki z, ze specjalnymi podnośnikami. Czyli mamy bardzo dużo przestrzeni, jeżeli chodzi o przechowywanie różnego typu rzeczy w kuchni. Przechodząc dalej, to część relaksacyjną. Jeżeli postawimy domek w przepięknej miejscu, to będziemy mieli przepiękny widok, powiedzmy, za oknem. Mamy tutaj również telewizor, który możemy podłączyć telewizję naziemną zarówno jak i cyfrową, bądź podłączyć przykładowo laptopa z wejściem H D M I i oglądać z internetu. Posiadamy również tutaj lodówkę z zamrażalnikiem. Szafę, w której możemy powiesić swoje rzeczy. Mieści się tutaj również zbiornik na czystą wodę, o którym wcześniej rozmawialiśmy, że możemy na-, nalać wodę z zewnątrz i posiadamy cały czas, jeżeli nie mamy podłączenia na stanie, sto litrów wody z pompą, która pompuje nam to do systemu. Po drugiej stronie mamy przestronną szafkę, która może służyć jako przechowywanie różnego typu rzeczy. Je-, jeśli natomiast ktoś chce mieć pralko-suszarkę, to jest tutaj przygotowywane, przygotowane podłącze zarówno do kanalizacji, jak i wody i prąd ku temu, żeby zamontować pralko-suszarkę tutaj.
Przechodząc dalej, mamy tutaj przesuwne drzwi w ścianę, jeżeli chodzi o łazienkę, czyli oddzielamy łazienkę od reszty domku. Mamy, do, mamy możliwość zastosowania trzech rodzajów toalet. Toalety yy, zwykłej z podłączeniem do kanalizacji bądź do szamba, bądź do przydomowej oczyszczalni ścieków. Drugą opcją jest toaleta kompostowa. Trzecią opcją jest toaleta wypalana. Ku temu jest zamontowany właśnie na zewnątrz kominek, który w momencie wypalania odprowadza spaliny. Na wyposażeniu mamy trzydziestolitrowy, trzydziestolitrowy pojemnościowy podgrzewacz wody. Do odprowadzania wilgoci posiadamy tutaj wentylator z, hig-, z higrostatem. Mleczna szyba, dzięki której nikt z zewnątrz nie zobaczy nas w łazience. Uchylane okno oraz otwierane, które służy do, również do wentylacji. Posiadamy tutaj również ogrzewanie podłogowe z regulatorem oraz grzejnik elektryczny. Tutaj kontakty dodatkowe, jeżeli chodzi o suszarkę czy maszynkę, powiedzmy, do golenia, żeby podłączyć. Mamy umywalkę, szafkę umywalkową, też z miejscem do, do przechowywania, tak? Mamy tutaj oto duży przestronny prysznic z termostatem, z, regu-, z regulacją temperatury. Ściany ze sklejki wodoodpornej. Bardzo ładnie to wygląda, bardzo ładnie, bardzo łatwo to się utrzymuje w czystości. Jest to wodoodporne w stu procentach, bezproblemowe, jeżeli chodzi o użytkowanie. W tym oto modelu posiadamy nie schody, ale drabinę, która pozwoli nam dostać się na antresolę. Wersja z drabiną jest oczywiście dla osób młodszych. Myślę, że osoby w podeszłym wieku bądź dla dzieci lepszy by było wybór opcji ze schodów ze schowkami. U góry jest wystarczająco miejsca do spania co najmniej dla dwóch osób. Myślę, że zagospodarować antresolę można również poprzez zabudowane szafki, w których możemy różnego typu rzeczy przechowywać. Mamy na antresoli dwa okna, dzięki którym wentylujemy pomieszczenia w okresie, powiedzmy, letnim, tak? Jest też możliwość zamontowania klimatyzatora, żeby na antresoli nie było nam zbyt gorąco, tak? Ochronę przeciw insektom mamy dwie, dwie, dwie do wyboru. Zarówno moskitierę ramkową, która będzie stała na czas zimowy, możemy ją schować. Na wyposażenie możemy sobie dołożyć, powiedzmy, różnego typu oświetlenie, zarówno punkty, punktowe oświetlenie, bądź paski L E D owe, tak? Do tego zawsze posiadamy na wyposażeniu jedno główne oświetlenie w domku oraz kinkiety do czytania, tak?
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
But I wasn't grown up in my oh, oh, always. Oh.
To by było na tyle, jeżeli chodzi o nasz krótki spa-, spacer w naszym nowym, e, naszej nowej odsłonie modelu Mobi zero cztery. Mam nadzieję, że Wam się to podobało, że będziecie chcieli wchodzić na nasz kanał i obserwować kolejne nasze realizacje. E, zapraszamy Was na naszą stronę w w w kropka mobi house kropka p l, e, również na nasz Facebook oraz Instagram. E, dajcie łapkę w górę, napiszcie komentarz. Do zobaczenia.